I co teraz? Rozpocząłem.
Masz transmisję.
Nie, z tobą nie odzywam się. W przeglądarce. Co teraz? Ej, co teraz, kolego? Pod czatem masz linka, tak? No masz. Mogę sobie go odpalić, a mogę też zamknąć tę przeglądarkę? Nie. Mogę czy nie? Ale i tak sobie odpalę. A mogę już ci zatrzymać udostępnianie?
Zmień strumień.
A czemu strumień online? Zatrzymaj stream. Nie wiem, Minecraft. Panel transmisji, wejść tu. Stan transmisji, co, odpalić czy co? O, jest! Coś kliknąłem i działa.
Ej,
Coś uruchamianie, zobacz, tak zrobiłem. I co teraz? Uruchamianie włączyłem tutaj. No dalej, ładuj się. Nie włącza się. Gdzie ty masz?
Uruchamianie pisze na przykład.
Ale mi pisze offline strumień.
Uruchamianie pisze transmisji.
A mogę już przeglądarkę zamknąć?
Nie. Ej, ty jesteś pewnie na chyba na ty jesteś na Wiesz, gdzie jesteś?
Chyba ty.
Nie.
<laughs> Mam wykurzyć ci.
A widziałeś ten film? Widziałeś ten film?
Nie.
Co?
I co, już mam Minecrafta, no?
Nie.
A i masz jest?
Nie.
Czemu strumień jest offline? Przed chwilą wyskoczyło i strumień jest offline.
Masz
No jestem. No. Mama, chodź na solo.
No. No. Ale czego obraz? Skype'a ci zlagowało? Nie no, co mam kliknąć, jestem. Masz w ustawieniach, no. No jestem. Bez streama.